Cofnijmy się dwadzieścia lat do tyłu, wiemy co było.
Dla mnie to była taka utopia. Wydawało mi się, że to jest niemożliwe do zrealizowania.
Wydawało się, że przerośnie nas ta impreza.
Byłam przerażona. Kiedyś zrobiliśmy takie trzy przestrzenne drzewa, ogromne. Jak sobie uświadomiłam, że to drzewa trzeba przestawić, to po prostu nie mogłam uwierzyć.
Całe miasto rozbłysło flagami. To muszę powiedzieć, po dwóch dniach prawie nie było tych flag. <laughs>
Euro wiadomo od czego pochodzi, eko wiadomo, meeting wiadomo, że to jest spotkanie.
Wiele by mówić o rockowych zespołach, <laughs> to byłoby co powiedzieć.
Trzeba powiedzieć, że gdyby nie pan Sławiński i burmistrz, to nie byłoby tej imprezy.
Prasa pisała, że trawa przystrzyżona i na zapałkę.
Właściwie to wszyscy znani artyści byli w Złotowie. Właściwie to bym prędzej nie wymieniła, kogo nie, nie było, niż tych, co byli.
Nikt nie wiedział, jak to będzie wyglądało, no bo to było <laughs> początki, a poza tym wydawało się, że przerośnie nas ta impreza, bo, bo zaczynaliśmy z górnego C.
Te imprezy były takie, no początkowe były trudne. Wtedy my raczkowaliśmy.
Jak oglądałem tą pierwszą imprezę od strony organizacyjnej, to sobie myślałem, jak będą wyglądały następne. Tego rozmachu i tego, jak w pierwszym Euro Eco Meetingu, to już nigdy, nigdy tego poziomu nie uzyskałem. Ale to dobrze, bo, bo to, to, to było za dużo. Nie? To, to, to był, ja mówię, ja z przerażeniem, z przerażeniem patrzyłem na ten pierwszy Euro Eco Meeting, mówię, bo jak się coś organizuje, to z taką myślą, że to się ma rozwijać, nie? No to ja mówię, to do czego, to do czego my dojdziemy za pięć lat na przykład.
Ta pierwsza impreza, jak sobie przypominam, to naprawdę była imprezą tak na bardzo wysokim poziomie.
Dosłownie chyba nie było zakładu pracy, który by nie brał udziału i nie angażował się w to wydarzenie. I to była taka mobilizacja, naprawdę to uskrzydlało wszystkich, nie? I dawało nam takiej motywacji do tego, żeby następne kolejne edycje były jeszcze lepsze.
Było zupełnie nowatorskie, no, nowatorska inicjatywa. Było tak, że dwa miasta, to znaczy miasto w Bieszczadach, a jednocześnie i Chojnice, próbowały zorganizować tąże imprezę, ale niestety im kompletnie nie wyszło, wręcz był skandal. A u nas wyszło. Wyszło dlatego, że idea tej, tejże imprezy spotkała się z bardzo dużą akceptacją ze strony zakładów pracy, wszystkich ludzi w Złotowie, działaczy, organizatorów, a także hobbystów.
Zamierzeniem całego przedsięwzięcia było to, żeby promować tutaj nasze lokalne walory. I na początku te pierwsze edycje były przepełnione taką, takim zaangażowaniem i wielkim takim, wielkimi emocjami wszystkich ludzi związanych z, z organizacją czego, takiego, tego przedsięwzięcia. Może dlatego, że to było jedno, z, to było pierwsze takie naprawdę na dużą skalę przedsięwzięcie.
Chcieliśmy w ten czas zrobić już naprawdę taką imprezę, żeby świat zadziwić. Mieliśmy w ten czas szczęście również dlatego, że posłem ziemi również złotowskiej był Marek Borowski. I on bardzo dużo nam pomógł.
Trafialiśmy na bardzo otwartych ludzi, którzy chcieli nam pomóc w promowaniu tego miasta. Włączone było Polskie Radio, włączona była telewizja, czyli promocja też tutaj no, poszła na szeroką skalę. No a przede wszystkim to dużo ludzi dobrej woli tutaj na miejscu.
Zaangażowało się całe miasto w to. No, znaczy burmistrz potrafił, potrafił zachęcić do tej imprezy, do, do tej idei yy, zakłady pracy, szkoły. No naprawdę masę ludzi zaangażowała się w organizację tej imprezy.
Trzeba powiedzieć, że gdyby nie pan Sławiński i burmistrz, to nie byłoby tej imprezy. Oni potrafili tutaj zaszczepić to i zachęcić tą ludność mieszkańców Złotowa do takiej imprezy. A że Złotów pięknie wygląda, co zresztą tutaj <laughs> nie mam zamiaru tak chwalić w czambu pana burmistrza, ale wszyscy wiedzą, że to, że tak miasto pięknie wygląda, to jest dzięki jego tutaj działalności, a działa tutaj od kilkudziesięciu lat.
Odpowiedzialna byłam za, z koleżanką za pracę w amfiteatrze, więc całe dwa tygodnie spędzałyśmy tu. O, o, przygotowywałyśmy scenografię i również byliśmy odpowiedzialne za przygotowanie zaplecza na przyjazd gwiazd. Te gwiazdy zawsze otrzymywały jakiś tam catering i tak dalej, mieli, miały odpowiednie wymogi, <laughs> nie powiem jakie, ale to wszystko było naprawdę, musiało być bardzo, bardzo dobrze przygotowane. A gwiazdy były no, wszelkiego, no nie wiem, na tamten czas, no to chyba te największe. Maryla Rodowicz, Był Myslovitz, był Perfekt, był Stachurski i to wszystko dla nas było niesamowitym przeżyciem i emocjami. Tutaj wydarzenia, tutaj ideologia, tutaj sławy, o których w ogóle nie myśleliśmy, nie, nie wierzyliśmy w to, że możemy kiedykolwiek je spotkać i, i z nimi razem tutaj, nie wiem, być. Tamten czas y, Złotów po prostu, nie wiem, wszyscy byliśmy oszołomieni y, przyjazdem tych wszystkich gwiazd, które tutaj y, występowały.
Chris Norman, były członek zawodu Smokie, który po raz drugi występował w Polsce, pierwszy raz w siedemdziesiątym siódmym roku, kiedy prosto z Los Angeles przylecieli do Polski, zrobili koncert i teraz po raz drugi wystąpił w Polsce i w Złotowie.
Pamiętam koncert Chrisa Normana, no to, była, to był szał, amfiteatr cały szalał, nie? To było naprawdę coś niesamowite wrażenie. Zresztą nie tylko on, tylu świetnych wykonawców, których udało się ściągnąć i to przecież wysiłek nie tylko organizacyjny, ale finansowy dla miasta. Nie trzeba było znaleźć na to sponsorów, bo, bo to, to wiadomo, że ci artyści z górnej półki to mało nie biorą.
Szalenie podobała mi się Maryla Rodowicz na przykład. Była spontaniczna, ale mogę powiedzieć, że zakochałam się w Zbigniewie Wodeckim.
Jak był tutaj Perfekt, <laughs> ponieważ to był, ja nie jestem przyzwyczajony do takiego, takiego mocnego uderzenia, a ponieważ siedziałem w samym środku w amfiteatrze, to mi zdawało mi się, że klatka piersiowa mi się rozleci. Ale to był naprawdę bardzo udany koncert.
Zawsze rozpoczynał się Euro Eco Meeting z takim powszechnym sadzeniem drzew. Po tym sadzeniu drzew zostało no, wiele nasadzeń, właściwie to nowy park powstał.
Seminaria. Ileż to młodzieży na te, w tych seminariach uczestniczy. Harcerze potrafią przyjechać z Podgaj na różnego typu seminaria autobusami. Przypływają łódkami z flagami swoich państw, które reprezentują.
Promenada to też jedno, jedno jakby z inwestycji proekologicznych, bo to jest przepiękna trasa spacerowa, rowerowa i cały ten półwysep rybacki, tak nazywamy go, on kiedyś tam były same chaszcze, łopiany rosły, zielsko.
Wędkarz. Wędkarz musi dbać o ekologię na stanowisku, nie zanieczyszczać, dbać o czystość wód. Mamy podstawy prawne, mamy przypisy, mamy zarybienia, mamy dbanie o, o, o ten stan, prawda, jezior, wód, jezior, prawda, rzek.
Ekologia to jest również czystość miasta. Nie ma tutaj, zresztą nie mamy przemysłu, żeby zatruwał nas tutaj. Świeże powietrze jest, czyste powietrze jest, jeziora są czyste.
Ekologia była wówczas przed laty, zaczynała się robić modnym tematem. Ludzie właściwie nie wiedzieli dokładnie, o co to chodzi, ale myślę, że świadomość mieszkańców bardzo wzrosła.
Złotów jest po prostu miastem zadbanym. Wykorzystane są wszystkie walory turystyczne jak, a, a, i przyrodnicze. Jest zrobiona promenada naokoło jeziora, są chodniki, można poruszać się tylko i wyłącznie po Złotowie rowerem.
W Złotowie wykonano bardzo dużo inwestycji proekologicznych. Zmieniona została infrastruktura w sferze kanalizacyjnej, deszczowej, a także komunikacyjnej.
Euro Eco Meeting co spowodował? Spowodował przede wszystkim wybudowanie oczyszczalni ścieków, gdzie na otwarciu był marszałek Sejmu Marek Borowski, nasz poseł pilski na ówczesne czasy.
To była olbrzymia inwestycja, która dzięki której Złotów teraz jest czysty i to wszystko nawet okolice odprowadzane są. Bo mieliśmy po niemiecką jeszcze oczyszczalnię ścieków, która nie spełniała tych warunków. To była największa, że tak powiem, pożytek dla miasta.
Ze sportem jest dużo związane w Złotowie, bo my mamy mnóstwo ścieżek rowerowych opisanych. Złotów praktycznie można przejechać ścieżkami rowerowymi i poza obrzeżami miasta są piękne tereny, gdzie ludzie uprawiają turystykę rowerową.
Na pierwszej edycji tutaj burmistrz zaproponował, że warto by połączyć tą imprezę z oddaniem ścieżki rowerowej w mieście. I pierwsza ścieżka rowerowa w Złotowie została oddana przy pierwszej edycji. I około ponad setkę, w zasadzie ponad setkę gdzieś kolarzy jechało tą trasą.
Tych imprez jest dziesiątki sportowych przypisanych do Euro Eco, które powstały, bądź jeszcze powstają, bądź będą powstawać, bo są różne, różne dyscypliny, odchodzą, niektóre nowe się pojawiają.
Były takie, takie momenty, że tych ludzi była, było bardzo dużo, szczególnie młodych ludzi, gdzie, gdzie przy, przyjeżdżali tutaj, no, no, można powiedzieć, setki rowerów tutaj na tym placu były. I stąd ruszaliśmy na trasę.
W dziewięćdziesiątym piątym roku po raz już trzynasty z kolei organizowaliśmy zawody o Puchar Ziemi Złotowskiej, kół okręgów Polski Północnej i Zachodniej. Nasze zawody miały pewną renomę i każdy chciał tutaj startować. Byliśmy przygotowani no, technicznie, no i, i nasza wiedza w organizacji pozwoliła nam, że te zawody, no nie chwaląc się, zawsze są udane.
To była impreza kilkudniowa. Myśmy zaczynali od y, tak zwanych y, takich konkurencji technicznych, jak jazda na przykład żółwia, tor, y, tor przeszkód rowerowy. I to odbywało się na y, boisku szkoły numer jeden. To był pierwszy dzień y, tej imprezy. A w dwóch następnych kolejnych dniach rozjeżdżaliśmy się tutaj na trasy, na trasy rowerowe po pięknej ziemi krajeńskiej. Poznawaliśmy tutaj różne okolice.
My w dziewięćdziesiątym piątym, szóstym roku potrafiliśmy, proszę Państwa, tutaj do Złotowa wspólnie z kolegą Skowrońskim, nieżyjącym już prezesem drogowca, jak również innymi kolegami zorganizować wyścig kolarski, gdzie przyjechały wybitne sławy naszego kolarstwa polskiego z Szurkowskim, Mytnikiem, Czechowskim, Zielińskim, Sypytkowskim, Piaseckim. Przecież to wybitne postacie, mistrzowie świata, drużynowi, indywidualni, startowali na ulicach Westerplatte, Piasta, Mickiewicza.
Teraz trochę się już zmieniło, bo i nie ma tyle pieniędzy i jakoś brak jest trochę działaczy takich z sercem, żeby do tego się podłączyli. Ludzie dzisiaj są bardziej komercyjni.
Następuje zmiana świadomości ludzi, świadomości ekologicznej. Ludzie zaczynają bardziej szanować, zwracać uwagę na, na to, gdzie żyją, jak żyją, w jakim stopniu i zaczynają również przestrzegać zasady w zakresie ochrony środowiska.
Dalej impreza jest, myślę, że będzie. Każde miasto ma taką imprezę, one się różnie nazywają, prawda?
Pan Wełniak kończy kadencję teraz, w tym roku. Nie wiadomo, kto nas, kto będzie, czy będzie kontynuował to, co to działanie tak jak tutaj. Chociaż sądzę, że tak, bo, bo już żeśmy, że tak powiem, zaprawili się w bojach o Euro Eco Meetings, także sądzę, że następca pociągnie to dalej.
Utrzymanie tej imprezy na tak wysokim poziomie przez dwadzieścia lat to naprawdę, no może nie, nie graniczy z cudem, ale no świadczy o tym, że jest dużo tego, tej dobrej woli.
Dla mnie to było naprawdę duże wydarzenie i przeżycie i bardzo nie żałuję tego i bardzo jestem z tego powodu, no nie wiem, szczęśliwa, że mogłam coś takiego zrobić.
Generalnie odbiór całej imprezy jest bardzo dobry i myślę, że tak będzie dalej.
Te wszystkie kolejne Euro Eco Meetingi przekonały ludzi, że ta ekologia to jest coś ważnego.
Czy warto było zorganizować Euro Eco Meeting? Powiem, że warto.
A co będzie za dwadzieścia lat? Na pewno będzie lepiej, na pewno. Jestem o, jestem o tym przekonany.